Oczywiście. Jak, je, jak jedzie pomoc, puszczamy. Jak coś jest innego, nie ma jazdy.
A tam za chwilę Meron stoi czy coś innego, nie?
Tak, tak, tak. My tu sprawdzimy. To jak? Możemy otworzyć?
Там є ящики, хімії, подвісити хімія.
Jak to nie do...
Bardziej jest to przejebane, że jest droga zastawiona.
To nic, co?
Ale tam nie, tam jest zablokowane, busy nie wiem czy
Jeżdżą, jeżdżą busy. Jeszcze troszkę podjeżdż. Pomoc humanitarna jedzie. Tu zaraz tajniki wojny odsłonimy, kurwa. Chłopaki z transportu też na proteście pomagają nam.
О, я панові давав документи на автомобіль, так?
Nie o to chodzi, tylko my pana puścili, bo miało być całe auto pomocy. I jak pomoc?
Пан, я є керував.
Ale, ale ja pana rozumiem, ja pana rozumiem. Tylko wie pan, nas tu siostra, kurczę, bo jedzie pomoc i ja za pomocą.
Пан, пан скаже, пан скаже на розворот, я розвернувся і поїхав.
Ja wiem, ja, ja pana rozumiem, ja, ja do pana absolutnie nie mam pretensji.
No kurwa, ja się robię. Nie macie kurwa humanitarki? Bo wczoraj was nie puszczali, сегодня вы хочете прорвати.
Co to jest? Ej, to jest pomoc humanitarna! Z tyłu koce, kurwa! Wyjazd na tył! Gdzie jest ta zakonnica? Gdzie jest ta zakonnica? To jest, siostro, pomoc?